Elo, elo dwa kropka zero, to znowu ja, Filneq Star-Craft i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft jeden piętnaście, tak, no i słuchajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy się zajmować e, tym samym, co w poprzednim, czyli wybierzemy się w poszukiwaniu oczywiście naszych tutaj e, diamentów, żebym mógł zrobić sobie set i wykonać e, achievement, czekajcie, o, lśniące wyposażenie. Musimy chociaż znaleźć cztery diamenty, e, żeby dostać, żeby mieć chociaż na buciki, a jeśli nam się to nie uda, to mm, to i tak tutaj dołożyliśmy kolejną rzecz do tego achievementa. Chyba. Chyba. Dobra, w każdym razie. Więc tak, teraz sobie jeszcze tutaj, no, prześpimy się. Chwila. Okej, i jeszcze odłożę niepotrzebne rzeczy, które miałem w ekwipunku, bo chwilkę tutaj pograłem, bo chciałem dorobić e, biblioteczkę naszego enchantingu, ale jak widzicie, no w sumie to się chyba nic nie zmieni, to się to nic chyba nie położyłem. To nic się nie zmieniło raczej. Raczej niestety, ale dobra, widzowie, widzowie, więc tak. Tyle krówek poszło. Szkoda. No ale dobra, w takim razie tak, o. I przy okazji chyba surowego łososia jeszcze nie jedliśmy i myślę, że raczej na pewno kiedyś w przyszłości zrobię odcinek, że będziemy właśnie, no, robić ten achievement zbilansowana dieta, żeby, wiecie, zjeść wszystko. I po prostu będziemy musieli poszukać takiego rodzaju jedzenia, które jest nam ogólnie dostępne w naszym świecie. No i po prostu będzie, no będziemy to robić i tyle, tak? Dobra, widzowie, w każdym razie pójdźmy sobie, a nie, to nie ten cave, racja. Ale wiecie co? Też nie, dobra, dobra, pójdźmy po prostu dalej sobie. A nie, czekajcie, czekajcie, widzowie. Mm, zapomniałem pewnej rzeczy z naszego domku. Mianowicie e, cobblestone'a, bo cobblestone się przyda, jeśli znajdziemy lawę. Albo po prostu, albo dobra, weźmiemy wiadro Dobra, nie no, myślę, że przyda nam się zarówno cobblestone, myślę, że tak wystarczy, i woda moim zdaniem też będzie przydatną rzeczą. Okej, widzowie, zatem ja już nie przedłużam, no i lecimy. Tak, miecz w dłoń, no i pójdźmy sobie do naszego tunelu. I tak, ostatnio diamenty znaleźliśmy w bardzo szybki sposób, bo chyba już w piętnastej minucie nam się to udało. O, czy uda nam się to zrobić w tym odcinku? No szczerze ja wątpię, żebyśmy znowu znaleźli diamenty już któryś raz z rzędu. No ale zobaczymy, jeśli nie znajdę w tym odcinku diaksów, to w następnym myślę, jako iż mamy dużo cobblestone'a, to możemy się udać do netheru. W sumie mogłem wziąć żelazny kilof, żeby tego diamentowego nie marnować. Kurczę. Nie, dobra, nie, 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 widzowie, ja tego tak nie mogę zrobić, więc y, przepraszam was, jeszcze tutaj chwila, przewincie to sobie. Nie będziecie sobie tym głowy zawracać. Dobra, chwila, przysprintuję trochę, przy okazji załatwimy sobie achievementy tą z żarciem, że tak to ujmę. Albo i nie. Dobra, w każdym razie widzowie, nieważne, nieważne. Tutaj szybko. Dobra. Okej, przebiegnijmy się. Będziemy mogli przy okazji może tą rybkę. O właśnie. I okej. Więc... Ej, jak to? Nie, no myślałem, że... To co, jedliśmy już surowego łososia? Dziwne. No to nieważne widzowie. Myślę, że zrobię na pewno osobny odcinek poświęcony na tym achievemencie, bo jak mówiłem, go będzie właśnie można łatwo wykonać. Gdzie ja zostawiłem mój kilof? O, tu jest. W sumie na ukończeniu, więc wypadałoby sobie crafting table wziąć i trochę drewna.
A żelazo, no to na pewno się znajdzie gdzie po drodze. Ale w sumie to możemy, myślę, wziąć trochę. Zresztą tego żelaza mamy całą masę. Będzie to trzeba przetopić, ale nie teraz, widzowie, już lecimy my z tym koksem. Więc okej, wbijamy sobie do cave'a i chyba tędy. A, w sumie lepiej. No i tamtą drogą. Przepraszam, widzowie, że tak ciągle przedłużam, ale no nie przygotowywałem się do tego odcinka tak szczerze. Okej, dobra, na sprincie tutaj. No i pięknie mamy to, widzowie, mamy to. I już na serio, widzowie, już tutaj nic mi nie przeszkodzi. Ciśniemy. Bo fajnie by było, jakbyśmy jakieś właśnie tutaj diamenciki sobie znaleźli. Ale dobra, zatem już na serio wbijamy tam do naszego tunelu i zobaczymy, czy dzisiaj znajdziemy diamenty, czy nie. Ale ja wątpię, bo odcinki nagrywam zwykle do dwudziestu minut, a mamy już siedem, więc no nie zapowiada się na to. Ale dobra, widzowie, zobaczymy, jak to będzie. No właśnie. Dobra, przysprintujmy sobie, mam tyle tego mięsa z krówek, że, że mi nie szkodzi tego. Okej. Dobra, tutaj już powoli, tutaj chyba nie, to jest ten inny cave. Na żelazo nawet nie patrzę, bo mam tego tyle w domku, że głowa mała. Okej, przysprintujmy sobie znowu. Długi ten tunel już wykopaliśmy w sumie. No. No jak mówiłem, jeśli nic nie znajdziemy. A w następnym odcinku myślę, że ruszymy do Netheru, no bo mamy dużo tego cobblestone'a, więc myślę, że jesteśmy gotowi na taką wyprawę. Dobra, jesteśmy, tutaj zebraliśmy diamenty. Były dwa tylko. Czyli dosyć mało, ale już widzowie, tutaj musimy się tylko przez ten denerwujący żwir przedrzeć. I już tutaj lecimy na serio.
Szybko. Okej. Kopiemy się zatem, widzowie. Okej, tutaj redstone. No ale redstone jednak nie jest celem tego filmu. Okej, mamy dirta teraz. Możemy już pochodnie sobie stawić. No i dalej. W takim tutaj to wypadku. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo trochę mikrofon ruszyłem. Więc mam nadzieję, że jest dobrze, jeśli o to chodzi. No i tak, widzowie, kopiemy. No i oczywiście przypominam wam, ja naprawdę nie wziąłem pochodni, co się dzisiaj ze mną dzieje. Dobra, już się nie wracamy. Walić. Myślę, że na pewno znajdziemy jakiś węgiel po drodze. No i się nam kilof skończył. Okej, to w sumie zróbmy kolejny żelazny mi tam. Myślę, że lepiej będzie właśnie żelazny kilof zrobić. Dobra. Więc dalej. Mamy tam jeszcze jedną pochodnię, więc jest dobrze. Okej, wow. Kolejna lawa. Spoko. Mi się wydaje. Okej, widzowie, zatem uważajmy, żebyśmy to przeżyli. Bo byłoby wtedy niefajnie. No i zobaczmy, czy są tutaj jakieś itemy. Ale wątpię, chociaż w sumie, w sumie widzowie, jakaś nadzieja tam jest. Ło, dobra. Wow, duże to. Muszę wam powiedzieć, dobra, zatem tak. A w sumie, no właśnie. Mam przecież wodę, ale czekajcie, czy my się... Nie, dobra, myślałem, że się dokopaliśmy do tego naszego cave'a.
Ale jesteśmy jednak gdzieś indziej, chyba. Ale chyba. Mógłbym powiedzieć, że jesteśmy w tym samym miejscu, ale mógłbym też powiedzieć, że jesteśmy w innym. Chwila, czy tam coś jest? Tylko lawa, okej. Zjedzmy coś. I tak, redstone. Hmm. Dobra. Tam idziemy w górę, to tam nic ciekawego nie ma. Mhm. Interesujące, widzowie. Bardzo interesujące. Jakoś też to jest głośno mi się wydaje. Dobra. Czy coś tutaj mamy w tych cave'ach? No nie, nie mamy tu. Widzowie, nie mam zielonego pojęcia, jak to robię, ale znaleźliśmy diamenty. Znowu, jej. Okej, coś tutaj. Wow, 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 pająk, pająk. Okej, pyk. Przy okazji. Okej, światło jest. Gdzie, ty, gdzie ten gałgan się podział? Tu jest, dobra. Co mnie bije? A, to on, dobra. Tak, okej, dobra. No i zabity, elegancko, dobra. Szybko tutaj mięsko krówki. I kopiemy, widzowie. Jakich jest w ogóle dużo. We did it, boys. Sześć diamentów, dobra, widzowie. Zrobimy w takim razie, myślę, czapkę. Znaczy się hełm. Tak, chciałem powiedzieć hełm. I tak, okej, stąd przyszliśmy, więc wracamy, widzowie. No i bardzo spoko, ale serio. W Minecraft jeden trzynaście Creative miałem na początku łatwo z tymi diamentami, a potem coś mi nie pykło. Minecraft Nether, czyli e, serii, o której e, wolę nie wspominać. E, w ogóle ich nie mogłem znaleźć. Minecraft jeden czternaście raz się udało, a potem już w sumie nie próbowałem, a tutaj mam jakiegoś farta strasznego. I to w czternaście minut to znalazłem. Złem jeszcze lepszy czas niż w poprzednim odcinku, bo w poprzednim odcinku, którym piętnaście minut znaleźliśmy, ale zauważcie, że no, jak był tamten odcinek, to ach kurczę, zabrakło mi, aż mi zabrakło słów, że znaleźliśmy te diaksy.
Ale w tamtym odcinku to jednak kopaliśmy przez więcej minut. A tutaj w zasadzie do dziewiątej minuty, czy tam ósmej, e, przygotowywaliśmy się. Nie mam pojęcia, widzowie, jak to robię, no ale cieszę się, cieszę się bardzo z tego to powodu. Wspaniale, widzowie, mamy sześć diaksów, no i zdobędziemy też tego achievementa. A jak wam już mówiłem, w następnym odcinku lecimy sobie do Netheru. Okej, zatem tak. No i wyjdźmy stąd, mamy noc, więc miecz w dłoń, ale myślę, że sobie powinniśmy poradzić. Okej, nie no, zdecydowanie nam woda w tym odcinku bardzo pomaga też. Okej, creepery widzę, nie będę zwracać ich uwagi. Chwila, czy idą za mną? Nie, dobra, nie idą. Na szczęście. A w sumie to nie wiem, czy, czy w ogóle tego achievementa zrobiliśmy. Po prostu się, widzowie, może prześpimy. O, no właśnie. I w ogóle, że tylko z tymi trzema pochodniami mi się to udało zrobić. Wow. Więc widzowie, naprawdę fajny odcinek, więc zrobię tą, ten, ten hełm, bo hełm jest oczywiście lepszy od butów. Więc proszę bardzo. No i proszę bardzo. Achievement get. No i widzowie, mamy tutaj nasz diamentowy hełmik. Zatem dobra, widzowie, dzisiaj odcinek taki krótszy. W następnym wyruszymy do Netheru. No i dobra, widzowie, zatem to byłoby na tyle w tym odcinku, więc ja na tym będę kończyć ten odcinek. Więc jeżeli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia jutro, cześć!